10.
Nie.
Albo to rozwój.
Nie. <laughs> Urwało się. O nie, coś... Nie ma czego ładować. Super, zrobił boom.
Tego Kasaya. Nie wiem, czy się jedna armia dzisiaj tutaj chyba.
Dobra, a gdzie to... Co się w ogóle stało z tymi... Coś się zbugowało z teksturkami. Coś się zerwało?
To mój właśnie tu mamy tego.
Czekajcie, muszę to chyba rozwalić. Okej, spadły.
Dokładnie. Tutaj.
Nie wiem, czy one są połączone, czy nie. <laughs> Jak się wkurzył. Wycina całego bambusa.
Zobaczmy,
No co za menda.
41. Już mamy 5 osób.
No właśnie.
O, Hala, ale ja
O. Okej, w ten sposób.
niej. O, i możemy teraz, o, mamy tylko ciężko zrobić.
<laughs> O matko. Tam, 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 tam. Elegancko. No, to tak wygląda. Myślę, że spoko nam to wyszło. Tak jest bardzo dżunglowo i dość dziko. I lecą do niego. Czemu lecą do niego? Ej, one chyba serio do niego chcą lecieć. <laughs>